Podstawowy element strategii, którą powinieneś wdrożyć, nawet jak nie posiadasz jakiejkolwiek innej strategii. Kiedy prowadzimy swoje biznesy, kiedy chcemy zacząć swój biznes, to dociera do nas z różnych stron różne sygnały, co powinniśmy robić. I jak się w tym całym gąszczu połapać, o tym opowiem w tym odcinku. Chciałem Wam wspomnieć o podstawowym podziale, aby przy komunikacji swojego biznesu przenieść się z podejścia co robię, czyli takiego trochę narcystycznego, jestem założycielem firmy, która zawsze jest solidna i dostarcza najwyższą jakość, do podejścia komu służę i w jaki sposób. Dzięki temu o wiele łatwiej nam będzie komunikować wszystko, kiedy ustalimy naszą grupę docelową i będziemy komunikować to w taki sposób, że jeśli ta osoba z grupy docelowej będzie widziała nasz komunikat, na przykład trafi na nasze konto na LinkedInie, albo obejrzy naszą animację, albo wejdzie na naszą stronę, to zawsze będzie jej łatwiej się przekonać, że ta firma, ta osoba ma jakieś rozwiązanie dla mnie i będę zmotywowany, aby dalej szukać, jak konkretnie to rozwiązanie wygląda i czy w ogóle jest tu jakiś problem i rozwiązanie dla tego problemu, które jest dla mnie wartościowe. Dlatego polecam Ci zmianę swojego na przykład headline'a, nagłówka na LinkedInie w ten sposób, aby określić, komu pomagasz, w sytuacji, kiedy jesteś na poziomie początkowym swojego biznesu albo bardzo potrzebujesz nowych klientów, czyli Twój biznes na tym polega. Bo jeśli jesteś już na takim ustabilizowanym poziomie, pracujesz w jakimś korpo, to wydaje mi się, że po prostu określasz w taki profesjonalny sposób, jestem account managerem w jakiejś korporacji, to wtedy tak pod takim względem wizerunkowym to może być ważniejsze niż takie skupienie na efekcie. Tak, jeśli dla Ciebie najważniejszy jest efekt, skup się na tym, komu pomagasz i w jakich kontekstach. Jako przykład coś, co wymyśliłem całkiem niedawno, czyli jeśli pomagałbyś w zdobywaniu zleceń we Francji grafikom, to o wiele mocniej zarezonuje swoją grupą docelową, kiedy stworzysz sobie nagłówek pomagam polskim grafikom zdobywać zlecenia na rynku modowym we Francji, niż coś ogólnego typu pomagam przedsiębiorcom w rozwoju. Bo takie ogólne, ogólny slogan będzie o wiele mniej rezonował z grupą docelową, mimo że Twoja grupa docelowa będzie tym uwzględniona. A najczęstszym problemem jest to, że kiedy ktoś zaczyna lub jest na jakimś dalszym etapie biznesu, kiedy chce za dużo rzeczy naraz, zbyt dużą grupę docelową od razu obsłużyć i słuchałem to, słyszałem to mnóstwo razy.
Po co się ograniczać? Moje usługi są dla tych i dla tych i dla tamtych. Na obecnym rozwoju biznesowym jako konsultant marketingowy, biznesowy z takimi osobami już nie pracuję. Po prostu nie rozumiesz tego, to nie ma sensu współpracować, bo najczęściej właśnie te osoby, które mają takie podejście, to im to całkowicie nie wychodzi. Kolejna kwestia to jest to, aby wykorzystać każdą możliwą okazję, aby pytać się osób, które są w Twojej grupie docelowej, które są Twoimi klientami, jakie mają potrzeby, pragnienia, jakie problemy się pojawiają. I możesz to robić na wiele sposobów, na przykład wykorzystując ankiety googlowskie, czy darmowy, darmowy, darmową wersję Typeform i umieszczać to na różnych etapach Twojego lejka sprzedażowego, jeśli Twoja działalność się koncentruje w internecie, a także rozmawiać na żywo i kopać jak najgłębiej w pytaniach. Niedawno słuchałem jedną z, jeden z elementów kursu Piotra Majewskiego, który wspomina o pięciu pytaniach. I pierwsze pytanie polega na tym, dlaczego skorzystałeś z mojej usługi, a cztery kolejne pytania polegają na tym, aby dopytywać się, co by się zdarzyło, gdybyś z usługi nie skorzystał. Dlaczego cię martwi ten problem, o którym wspomniałeś? Dlaczego to jest niewygoda w twoim życiu? I kopiąc głębiej w tych pytaniach, mimo że się powtarza prawie to samo w tych czterech kolejnych pytaniach, można dojść do głębi problemu i Tobie też polecam, aby zawsze przeszukiwać, jaka jest esencja, czego rzeczywiście ludzie najbardziej potrzebują. Mi bardzo długo się wydawało, że ludzie, uczestnicy konferencji tam, gdzie chcę, przychodzą głównie dlatego, że chcą się nauczyć zarabiać online, a się okazało, że bardzo duża grupa już zarabia wystarczającą ilość pieniędzy i po prostu szuka sposobu, aby lepiej zarządzać work-life balance, aby to zarabianie kosztowało ich mniej czasu. I to są takie odkrycia i w ten sposób mogę też lepiej komunikować do osób, które są esencją akurat tamtego projektu. Także jako zadanie domowe sprawdź, czy komunikujesz już, komu pomagasz i w jakich sferach i pomyśl, w jaki sposób możesz się lepiej dopytywać i doszukiwać, kim jest Twoja grupa docelowa. Dzięki za dzisiaj, zapraszam do oglądania kolejnych odcinków, gdzie będę na przykład opowiadał o metodologii Ask, e, która pozwala odkrywać potrzeby klientów nawet wtedy, kiedy nie są, kiedy nie są tego świadomi. Także subskrybuj ten kanał, jeśli uznasz, że jest wartościowy. Będę wdzięczny za lajki, udostępnienia i zapraszam do kolejnych materiałów. Do następnego.